Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj, właśnie dzisiaj z przepięknej władysławowskiej plaży. Patrzcie, jak pięknie wygląda dzisiaj morze, jak pięknie ono szumi. Jest trochę wiatru, ale jest dzisiaj przecudownie. A my, słuchajcie, sobie kawałek się przejdziemy nad morzem, a później wkroczymy w obszary samego miasta, tego właśnie, jak ono nam się prezentuje po sezonie. To za chwilę zobaczycie. No i niby daleko, niby blisko, zależy gdzie kto mieszka, ale Władysławowo jest warte po prostu tego odwiedzenia, tego przyjechania tutaj, tego popatrzenia na to nasze cudowne morze i oczywiście posłuchania jego melodii. Ja się powoli tak oddalam od tej plaży, tak trochę od niej uciekam, no ale tak już to jest, że kiedyś się wchodzi na plażę, a kiedyś trzeba z niej wyjść. Słuchajcie, Władysławowo po sezonie wygląda trochę inaczej, trochę inaczej się prezentuje, trochę inny obraz jest jego. To, co było piękne, staje się nie do końca piękne. To, co było pełne, staje się takie pustawe. Tak jak widzicie, plaża o tej godzinie w lato by była tutaj pełna, a dzisiaj spójrzcie, jest po prostu jak jest. Jest kilka osób, które się, się nią przechadza, a poza tym praktycznie nikogo nie ma. Słuchajcie, a my sobie jeszcze kawałek zejdziemy <clears throat> z tej oto tutaj plaży. Jeszcze kilka kroków zrobimy w bok. Jeszcze po prostu oddalimy się od tego wiatru, od tego szumu i od tej rzeczywistości. Tam w oddali widzicie, a może lekko przybliżę. Spójrzcie, ten cypel to jest Rozewie. Nie wiem, czy tam widać, co chwilę taki błysk się pojawia. Może on jest taki mało czytelny, bo jeszcze nie jest tak ciemno, ale to są latarnie morskie w Rozewiu. Jak widzicie, tutaj chodnik, czy ta kładka nie jest jeszcze zwinięta, ale za jakiś krótki czas po prostu jej tutaj nie będzie. Jeszcze spojrzymy w tył. Ja trochę się wyciszam, trochę odpoczywam, bo już nie idę po samym tym piasku. Popatrzcie jeszcze chwilę. O. I tutaj za moment będziemy skręcać już z plaży.
Tu oznaczenie W C. Jeszcze jedno spojrzenie takie perspektywiczne na plażę, na morze. Tutaj dzieciaki grające w coś. A my schodzimy tutaj w taki ciemny zaułek. Wyjściem numer dziesięć. Kierujemy się w kierunku takich sporych schodów i będziemy szli do wyjścia. Już za chwilę się tam znajdziemy. Słuchajcie, może jeszcze jedno spojrzenie właśnie w tył. O, spójrzcie na to nasze piękne bałtyckie morze. A tu widzicie te schody, o których wam mówiłem. No i sala balowa. Jednocześnie restauracja w ośrodku sportu w Cetniewie. Spójrzcie, trochę się zmachałem. O, właśnie to jest to miejsce. Ja może lekko oddalę. O, spójrzcie, takie okrągłe. A tutaj jeszcze niedawno w lato widzieliście różne atrakcje dla dzieciaków. Jakieś tam wioski, jakieś lampki, światełka i tak dalej. Dzisiaj niestety już tego tutaj nie ma. Trochę się zmachałem, trochę jestem zmęczony, zadyszany, chrypa. Wszystko co nie tak, to akurat dzisiaj jest. A my wyszliśmy z tej dróżki, z tamtych schodów, które właśnie tam były. Tu w tej części, jakbyśmy tutaj skręcili, to jest główne wejście do ośrodka sportu w Cetniewie, a my się skierujemy w tym przeciwnym kierunku, w kierunku na Władysławowo. A tutaj w oddali widzicie fontannę, mnóstwo dzieciaków na niej, a idziemy do przodu. No i pierwsze spojrzenie na te miejsca, z których przyszliśmy. Idziemy w tym kierunku. Mam nadzieję, że brama jest otwarta. Chyba furtka jest otwarta, także wyjdziemy. Nie będziemy musieli iść naokoło dzisiaj, bo naokoło, przyznam się szczerze wam, dzisiaj nie mam ochoty ani chęci. Dlatego chodźcie tędy. Słuchajcie, tam w oddali macie gdzieś tam korty tenisowe, różne miejsca sportowe. Możecie sobie przyjechać tutaj, przejść ten ośrodek w całości. Tam po drugiej stronie tego ośrodka jest między innymi miejsce, gdzie rzucała kulą pani Włodarczyk.
Jest zaznaczony w tym ośrodku jej rekord, który tutaj zrobiła. O, tu spójrzcie, jeszcze niedawno jakieś budki sprzedażowe, jakieś gofry, jakieś coś stało. Teraz już nic nie ma. O dwudziestej pierwszej to zamykają, także jeszcze nie ma dwudziestej pierwszej. To być może dobry sygnał. Spójrzcie na tą ulicę. Tutaj również było pełno różnych budek sprzedażowych. Teraz nic tu nie ma. Tu jedynie to pozostało, co oferowały sklepiki, ale przy sklepikach już te wszystkie budki są polikwidowane. Tu gdzieś w oddali pomnik, czy popiersie Antoniego Abrahama. Tutaj, o właśnie, wyłania nam się to popiersie. Tutaj z kolei, spójrzcie, jest Aleja Gwiazd Sportu. Tylko sportu, chodzi o sport, czyli uprawianie czegoś zdrowego, sportu. Nie chodzi o port rybacki na przykład, czyli Aleja Gwiazd Sportu Rybackiego to nie jest tylko po prostu sportowców. A, słuchajcie, jeszcze spojrzymy sobie tutaj w tą stronę. Tu jest główne dojście do morza. O, popatrzcie. Tutaj wyszliśmy z Cetniewa, z ośrodka sportu, a idziemy w tym kierunku. Czy w tym kierunku pójdziemy? A może się przejdziemy w tym kierunku, spróbujemy popatrzeć, co tutaj jest. Patrzcie, jeszcze niedawno była otwarta tutaj knajpka. Teraz jakbyśmy spojrzeli we wnętrze, to tam wszystko jest poskładane już i czeka na kolejny sezon. Spójrzcie, te knajpy żyją z dwóch miesięcy takiego ścisłego sezonu i ewentualnie czerwiec i wrzesień dochodzi do tego, czyli tak de facto z czterech miesięcy w roku żyją te knajpki. Tutaj widzicie sklep pewnego, o nazwie pewnego Płaza. Ja już się poprawiam, nie gada, tylko Płaza mówię. No tam widzicie światło w oddali w jakimś lokalu. To jest lokal czynny całorocznie, czyli jeżeli tu w zimę przyjedziecie, też będziecie mogli prawdopodobnie, jeżeli się powtórzy to, co było w zeszłych latach, zjeść tutaj. Czyli jeżeli tak samo jak w zeszłych latach ten lokal będzie czynny, to i w zimę będziecie mogli tutaj zjeść. Ja sobie przejdę na drugą stronę ulicy. Powoli to niebo się robi takie fajne, błękitne, <laughs> bo idziemy w kierunku ulicy Błękitnej Armii. Tutaj nie wiem, czy pamiętacie, ile tu było sklepików różnych, sklepiątek i tak dalej. Jeszcze przed chwilą. A teraz wszystko jakby jest pozamykane. No i tylko w zasadzie Ten oto jeden lokal tutaj pozostał czynny, ale jak widzicie, ma jakby takie kotary opuszczone i nawet w zimę jest to w miarę ciepło. Miałem okazję być także zimą, także jest naprawdę w miarę ciepło. Zupa krem z dyni za osiemnaście złotych. Tu możecie właśnie to zjeść. A tutaj kolejne jakieś wille, w których możecie wynająć zapewne w lato. Na pewno w lato, ale zapewne i teraz również, gdybyście chcieli. Mówię o tej willi, o tutaj na przykład. Tam jakieś jeszcze sklepiki. Spójrzmy na perspektywę tej całej ulicy. A przypomnę, że idziemy z kierunku Alei Gwiazd Sportu. A tutaj widzicie ten teren jakby uległ e, takiemu zniszczeniu, czy rewitalizacji jakiejś i na tym terenie właśnie będą budowane budynki. I jeszcze spójrzmy w kierunku parku. Tu w tym parku znajduje się pomnik generała Hallera, ale my sobie jeszcze tutaj gdzie indziej spojrzymy. No i słuchajcie, nie wiem jakim cudem, ale się przemieściliśmy tutaj. Jeszcze sobie spojrzymy w tym kierunku. Tu jakbyśmy poszli, to dojdziemy do portu. Tu jest wejście numer pięć na plażę, a tu jest ulica Morska. Patrzcie, jaka szara pustka tu się dzieje. Lampy się zapaliły. Wiecie oczywiście, dlaczego lampy się zapaliły. Dlatego tylko, że wszedłem na tą ulicę. No i chciano mi oświetlić to przejście. A dlaczego chciano oświetlić? Specjalnie dla was, żebyście mogli lepiej, wyraźniej, ładniej po prostu obejrzeć to, co chcę wam pokazać. Tutaj z tej strony będzie budowane blokowicho, a tam widzicie las przed plażą. Spójrzcie, jaka tu jest pustka, cisza. Jakbym wyłączył na kilka sekund swój głos, to własne myśli możecie posłuchać. Posłuchajcie. Akurat nie słyszeliście swoich myśli, bo moje kroki zakłócały te myśli, ale uwierzcie mi, że gdybym nie szedł, gdyby nie moje kroki, to byście je usłyszeli. Patrzcie, tu już wszystko jest zamknięte. Gofrownia też powoli się zamyka. Miasto, a w zasadzie miejscowość, wolnymi krokami zmierza ku sennej nocy. Spójrzmy jeszcze w tamtą stronę. Tawerna Bosman.
Tutaj widzicie, jeszcze panie się krzątają za ladą. Jeszcze coś tam sprzątają przed pójściem do domu. A w zasadzie nie pani, tylko pani i pan. Tutaj w parku gdzieś tam się schował na pomniku generał Haller. Taka cisza, lekka, taki spokój. Generał Haller to postać związana szczególnie z okresem międzywojennym, ale urodzony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku, zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. A więcej informacji na jego temat, jak przyjedziecie, poczytacie na tej oto tutaj tablicy, którą widzicie. Spójrzcie jeszcze na te wszystkie piękne miejsca, które w lato, czy w których, czy przy których, czy na których w lato jest pełno po prostu was. A dzisiaj was tutaj brakuje. Za to ja jestem, jestem sam tutaj, zupełnie sam. Patrzcie, jak taki odludek. <laughs> Chociaż coś tam skrzypi, to być może generał Haller zamyka drzwi w swojej hallerówce. Tak przypuszczam, ale nie jestem w stu procentach tego pewien. Tu jeszcze spojrzenie na ryneczek kaszubski. Patrzcie, jak on dosyć ciekawie wygląda. A tutaj bar, pizzeria pod papugami. Papugi chyba uciekły i bar się zwinął. No cóż, papugi nie są to jakieś tam roztropne ptaki, ale wiedzą, że na zimę lepiej gdzieś uciekać stąd, bo będzie zimno. No i bar poszedł w ich ślady. Tu jakiś samotny samochód jedzie, czyli ja i samochód, jest nas dwoje. Słuchajcie, jeszcze spójrzcie, jaka cisza, spokój tu. Chwilami to tak nawet lekko przeraża, ale coś takiego tutaj jest. Spójrzcie na tą stronę i lecimy dalej. Tam jakiś kot widziałem, przechodził przez ulicę. Nie będę się cofał, żeby wam pokazać. Tu Muzeum Figur Woskowych, jakaś reklama.
A tu następne, następna knajpka zupełnie nieczynna. No i słuchajcie, patrzcie, ten ciąg knajpek już tutaj też się kończy. Tam część tych knajpek jest rozbierana, rozbiórkowana. No i po prostu nie wiadomo, czy na tym placu coś powstanie, czy po prostu wrócą te knajpki po sezonie. E, po sezonie na sezon. A tu widzicie kolejną knajpkę zamkniętą. Także wszystko jest dzisiaj zamknięte. Spójrzmy jeszcze do tyłu. Praktycznie nikt nie idzie za mną. Nikogo nie ma przede mną. U generała Hallera zgaszone światła, czyli też nikogo tam nie ma. Albo wszyscy tam śpią. No cóż, tak to bywa. A tutaj informacja na temat Hallerówki. No i muzeum, które się tutaj znajduje. Tu jeszcze spójrzmy na chwilę. O, tak wygląda o tej porze dnia to muzeum. A my sobie lecimy dalej w kierunku dworca. Dworzec był tutaj zbudowany praktycznie dla dwóch miejscowości, bo był zbudowany dla Hallerowa i dla Wielkiej Wsi, bo jakbyśmy spojrzeli nawet na mapę czterdziestego szóstego roku, to w tym miejscu nie ma miejscowości o nazwie Władysławowo. Nie ma w ogóle takiej miejscowości. Słuchajcie, tutaj od strony zatoki będzie Wielka Wieś, która ma konotację jeszcze z czasów krzyżackich. A po tej stronie, po której my teraz spacerujemy, będzie miejscowość o nazwie Hallerowo. Miejscowość lotniskowa. A Władysławowo powstało trochę później i z połączenia trzech miejsc, czyli tej Wielkiej Wsi, Hallerowa i trzecie to portu Władysławowo, który powstał w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. No i te trzy miejscowości, te trzy miejsca połączono, plus jeszcze to, co było pomiędzy. Niektórzy przypisują nazwy temu, co było pomiędzy. Ja nie pokuszę się o przypisywanie tych nazw. I powstała jedna duża miejscowość, Władysławowo. Na cześć oczywiście naszego króla Władysława czwartego. Czemu on się tak zasłużył, że tutaj właśnie taką miejscowość postawiono? Król nasz Władysław czwarty próbował budować potęgę Polski na morzu, co Mu się po prostu nie udało. Zresztą wielu naszym władcom wiele się nie udawało. Także to nic dziwnego nie było. A dlaczego budował tą potęgę? No bo jego ojciec utracił koronę króla, koronę szwedzką. Wplątał nas w wojnę ze Szwedami, a jak wplątał nas w wojnę ze Szwedami, to Szwedzi zaczęli najeżdżać nasz kraj i żeby się bronić, no to po prostu chciał budować potęgę Polski na morzu. Szkoda, że mu się to nie udało. A w jaki sposób budował ją? No, zbudował po pierwsze, polecił budowanie takich dwóch twierdz tutaj na Półwyspie Helskim. No to wtedy nie był półwysep, to było kilka wysepek. Na Półwyspie Helskim zbudowano twierdze nasypowe. Pierwsza się nazywała twierdzą Władysławowo, druga Kazimierzowo. Władysławowo to wiadomo na cześć czyją tak nazwana, Kazimierzowo na cześć brata króla, późniejszego króla Polski również. No i z tych dwóch miejscowości, z tych dwóch twierdz, tymi dwoma twierdzami w zasadzie zarządzał Jakub Wejher, twórca Wejherowa, czy założyciel miasta Wejherowa. To jest miasto wiodące w tak zwanym Małym Trójmieście, niektórzy mówią kaszubskim, żeby nie gubić tej symboliki, to powtórzę, w Małym Trójmieście Kaszubskim. No i e, a taką ciekawostkę wam powiem. Wejherowo jest jednym z niewielu miast w Polsce, gdzie e, miasto te posiada doczesne szczątki swojego założyciela. W klasztorze w Wejherowie są doczesne szczątki Jakuba Wejhera, a Wejherzy swoją kryptę mają, jak sama nazwa wskazuje, w Pucku. E, zachęcam Was do obejrzenia mojego filmu z Pucka. Możecie na moim YouTube zobaczyć. Tam zobaczycie właśnie kryptę Wejherów. Słuchajcie, a my to sobie tak idziemy, a ja chciałbym Was zachęcić do subskrybowania mojego kanału, do polubienia tej relacji, no i oczywiście do wsparcia mojego kanału. Jest możliwość wsparcia kwotą cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć i inna kwota nie wchodzi w rachubę. Niedługo będzie możliwość wsparcia również PayPalem, jeżeli ktoś ma taką ochotę lub życzenie. Jest to taka symboliczna kwota i wydaje mi się, że bardziej dająca mi satysfakcję niż, że tak powiem, e, Co innego, a jednocześnie e, pokryje przynajmniej część kosztów płatnego parkowania czy dojazdów do miejscowości, z których robię relacje. A teraz patrzycie, spójrzcie na przepiękny, przecudowny, odnowiony dworzec we Władku. Patrzcie, jak to on pięknie dzisiaj tu się prezentuje. Spójrzcie. Jeszcze jedno spojrzenie na ten dworzec. Tam w oddali, jakbyśmy jezdnią pojechali, widać wieżę ciśnień. O. A tutaj wejście do dworca. Jeszcze raz was zachęcam was do polubienia mojego kanału, polubienia mojego filmu, subskrybowania mojego kanału i oczywiście wsparcia mojego kanału. A tu jakbyśmy przeszli, wychodzimy już na perony dworcowe. O, spójrzcie. To jest dworzec we Władysławowie. A tu macie wieżę ciśnień. Jeszcze raz. I słuchajcie, przechodzimy sobie tak swobodnie na drugą stronę tego oto dworca. Patrzcie, jaki piękny kolor nieba jest teraz. Piękna, przecudowna kolorystyka. Słuchajcie, a my będziemy powoli kończyć tą dzisiejszą relację. Powoli będziemy zmierzać właśnie ku finałowi jej. No, ze względu na to, że robi się ciemno, ze względu na to, że ja muszę do domu dojechać, ze względu na to, że muszę odpocząć. Spójrzcie jeszcze raz na to piękne miejsce, na tego naszego przecudnego Władka. No i słuchajcie, powoli, powolutku, wolnymi krokami zmierzam ku końcowi tej relacji. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej mojej relacji. Spotkajmy się znowu, przejdźmy się razem, przespacerujmy się. Będzie naprawdę super. Do zobaczenia, do usłyszenia.